Wczoraj ktoś dostrzegł w tobie coś, czego nie zapomni. To nie był przypadek, ani zwykły moment, który przemija wraz z ciszą dnia. To było jak znak, jakby światło zostało skierowane tylko na ciebie, abyś zrozumiała, że jesteś zauważana z wysokości. Wiadomość od aniołów dociera teraz do ciebie i mówi, że to, co wydarzyło się wczoraj, było początkiem większej drogi. Być może zastanawiasz się, dlaczego akurat ty zostałaś wyróżniona. Czułaś spojrzenie, które zatrzymało się na tobie dłużej niż zwykle, czułaś energię, której nie da się wyjaśnić. Aniołowie chcą, abyś wiedziała, że nic nie dzieje się przypadkiem. To był znak, abyś przestała wątpić w swoje piękno wewnętrzne i zaczęła dostrzegać własną siłę. Czuję, że od dawna nosisz w sercu pytania, na które nie znajdujesz odpowiedzi. Tyle razy prosiłaś w ciszy, aby ktoś cię usłyszał, aby niebo wysłało ci odpowiedź. I właśnie teraz, poprzez te słowa, otrzymujesz wiadomość od aniołów. Jesteś otoczona opieką, a twoje modlitwy nigdy nie pozostały bez echa. Aniołowie widzą twoje łzy, nawet te ukryte. Widzą również twój uśmiech, którym obdarzasz innych, mimo że sama często czujesz ciężar w sercu. Ta wiadomość od aniołów jest jak dotyk skrzydeł, które chcą otulić cię w chwilach samotności. Nie jesteś sama, nawet jeśli czasem tak ci się wydaje. Wczoraj był dzień, w którym coś się poruszyło w niewidzialnym świecie. Zostałaś zauważona, bo twoje światło, choć czasem przygaszone, nigdy nie gaśnie. Aniołowie chcą, abyś pamiętała, że jesteś latarnią dla innych, nawet jeśli sama czasami błądzisz we mgle. Byłaś stworzona, aby nieść nadzieję, a twoje słowa i czyny potrafią zmieniać serca. Wiesz o tym, choć nie zawsze chcesz w to wierzyć. Wiadomość od aniołów przynosi ci pewność, że twoje życie ma znaczenie i że każdy twój krok ma sens. Wczoraj ktoś dostrzegł w tobie piękno, które pochodzi z twojej duszy. To było potwierdzenie tego, co aniołowie widzą w tobie od zawsze. Nie jesteś przypadkowa, nie jesteś tu bez powodu. Jesteś powołana, aby iść dalej, aby nie zatrzymywać się w miejscu, które cię ogranicza. Być może czujesz się zmęczona i przytłoczona. Czasem wydaje ci się, że twoje serce już nie ma siły kochać. Ale aniołowie niosą ci balsam nadziei. Mówią, jeszcze nie widziałaś wszystkiego, co przygotowano dla ciebie. Twoja historia dopiero nabiera blasku. Każde doświadczenie, nawet to bolesne, było częścią twojej drogi. Aniołowie przypominają ci dziś, że nic nie zostało stracone. Każda łza stała się ziarnem, które teraz zaczyna kiełkować. Wkrótce zobaczysz owoce swojej wytrwałości i wiary. Nie bój się kroków, które masz zrobić. Aniołowie idą przed tobą, torując drogę.
Nawet jeśli czujesz, że nie wiesz, dokąd zmierzasz, wiedz, że jesteś prowadzona. To, co zaczęło się wczoraj, otworzy przed tobą drzwi, których wcześniej nie widziałaś. Twoje serce jest miejscem, gdzie niebo dotyka ziemi. I właśnie tam aniołowie składają swoje przesłanie. Wsłuchaj się w ten cichy głos, który mówi ci: jesteś kochana, jesteś wystarczająca, jesteś ważna. Wczoraj był moment, który miał cię obudzić. Nie po to, aby cię zranić, ale abyś przypomniała sobie, kim naprawdę jesteś. Aniołowie wiedzą, że twoje serce jest pełne marzeń i chcą ci przypomnieć, że nie jest za późno, aby je spełnić. Kiedy spojrzysz w lustro, zobacz nie tylko swoje odbicie. Zobacz kobietę, która przeszła przez wiele, a mimo to stoi. Zobacz duszę, która świeci, nawet jeśli sama czasem nie widzi swojego światła. To jest twoja siła i to właśnie dostrzegli w tobie inni. Wiadomość od aniołów niesie ci dziś obietnicę. Obietnicę, że nie będziesz już musiała walczyć sama. Aniołowie będą posyłać ci ludzi, którzy staną u twojego boku, którzy będą cię wspierać i podnosić wtedy, gdy będziesz tego potrzebować. Twoje życie nie jest przypadkowe. To, że słyszysz te słowa właśnie teraz, jest dowodem na to, że jesteś prowadzona. Każdy krok, nawet ten najmniejszy, przybliża cię do spełnienia obietnic nieba. Nie zapominaj, że wczoraj był tylko początkiem. Najpiękniejsze rozdziały twojej historii dopiero się zaczynają. Aniołowie chcą, abyś otworzyła serce i była gotowa na cud, który już zmierza w twoją stronę. Twoje marzenia nie są zbyt wielkie, ani zbyt trudne. One zostały w tobie zasiane nie bez powodu. Aniołowie mówią ci, uwierz na nowo. Uwierz, że to, co niemożliwe, stanie się możliwe. Nie jesteś zbyt słaba, ani zbyt zagubiona. Jesteś dokładnie taka, jaką miałaś być. Aniołowie przypominają ci, że twoja wrażliwość jest twoją mocą, a twoja delikatność jest twoją tarczą. To, co wczoraj zostało zauważone, było potwierdzeniem twojej wartości. A dziś niebo ogłasza nad tobą nowy czas. Czas, w którym nie będziesz już musiała udowadniać swojej siły, bo ona już w tobie jest. Otwórz swoje serce na tę prawdę. Przyjmij wiadomość od aniołów jako znak, że jesteś prowadzona, kochana i nigdy niezapomniana. Twoje światło będzie świecić jeszcze jaśniej, a wczorajszy moment stanie się początkiem czegoś, co zmieni twoje życie na zawsze. Jeśli te słowa poruszyły twoje serce, odwzajemnij ten dar i sprawdź, czy już zapisałaś się na ten kanał. Dzięki temu twoi aniołowie będą mogli nadal prowadzić cię drogą światła. Każdy gest wdzięczności otwiera bramy nieba jeszcze szerzej i przyciąga do ciebie jeszcze więcej znaków, które nie pozwolą ci się zgubić. Twoi aniołowie wiedzą, że w głębi duszy pragniesz potwierdzeń, że jesteś na właściwej drodze.
To dlatego czasem dostrzegasz powtarzające się liczby, sny o niezwykłej intensywności lub spotykasz osoby, które przekazują ci słowa, jakich właśnie potrzebujesz. To nie są zbiegi okoliczności, to wiadomości wysyłane do ciebie. Czujesz, że ktoś niewidzialny czuwa nad każdym twoim krokiem. Nawet wtedy, gdy popełniasz błędy, niebo nie odwraca się od ciebie. Wręcz przeciwnie, aniołowie stają bliżej, aby wskazać ci drogę. To dowód, że jesteś nieustannie kochana i wspierana. Bywa, że twoje serce woła o pomoc w najcichszych chwilach nocy. I właśnie wtedy światło dociera najmocniej. Aniołowie chcą, abyś wiedziała, że nawet w ciemności rozbrzmiewa odpowiedź na twoje pytania. Wszystko, czego szukasz, już czeka na ciebie. Twoje życie nie jest przypadkowym zbiorem zdarzeń. Jest jak księga, której karty zapisują się w chwili, gdy podejmujesz decyzję. Aniołowie dodają ci odwagi, byś wybierała te ścieżki, które prowadzą do pełni twojego powołania. Pamiętasz ten moment, gdy poczułaś, że ktoś patrzy na ciebie inaczej niż zwykle. To było potwierdzenie, że twoje światło nie da się ukryć. Aniołowie posłużyli się spojrzeniem drugiego człowieka, by uświadomić ci, że masz w sobie coś wyjątkowego, czego inni nie mogą zignorować. Każdy dzień niesie ze sobą nowy znak. Czasem to jedno zdanie przeczytane przypadkiem, innym razem spotkanie z osobą, która nagle otwiera ci oczy. Aniołowie sprawiają, że te chwile układają się w całość o historię, która ma cię poprowadzić. Być może teraz zastanawiasz się, dokąd zmierzasz. Czujesz, że stoisz na progu zmian, a jednak brakuje ci odwagi, by zrobić krok. Aniołowie wysyłają ci siłę, byś uwierzyła, że nie idziesz sama. Każde drzwi, które otworzysz, będą prowadzić cię do czegoś większego. Jest w tobie delikatność, której nie da się porównać z niczym innym. Aniołowie pragną, byś zrozumiała, że twoja wrażliwość nie jest słabością, ale darem. Dzięki niej potrafisz widzieć i czuć więcej niż inni. To właśnie przez nią jesteś bliżej nieba. Kiedy twoje serce bije mocniej, to znak, że duchowe światło dotyka twojej duszy. Zwróć uwagę na te chwile, bo wtedy aniołowie przekazują ci wskazówki. One nie zawsze przychodzą wprost, czasem ukrywają się w symbolach, które tylko ty możesz odczytać. Twoi opiekunowie wiedzą, że wiele razy chciałaś się poddać. Ale każda próba była okazją, by odkryć, że jesteś silniejsza, niż sądziłaś. Aniołowie przypominają ci dziś, że jeszcze wiele przed tobą i że twoje serce wciąż potrafi rozkwitać. Czasem czujesz, że świat wymaga od ciebie więcej, niż możesz dać. Ale niebo nigdy nie oczekuje od ciebie tego, co niemożliwe. Aniołowie pragną, byś pamiętała, że wystarczy, iż będziesz sobą.
To właśnie w autentyczności tkwi twoja największa moc. Zwróć uwagę, że gdy otwierasz się na znaki, pojawia się wokół ciebie niezwykły spokój. To uczucie nie pochodzi z tego świata, to oddech twoich aniołów, którzy otaczają cię swoją obecnością. Twoja dusza zna drogę, nawet jeśli twoje myśli się gubią. Dlatego tak ważne jest, abyś ufała swojemu sercu. To tam aniołowie zapisują odpowiedzi, których szukasz od dawna. Może myślisz, że twoje modlitwy są zbyt ciche, by zostały usłyszane. Ale dla nieba nie ma znaczenia, jak głośno wołasz. Każde twoje słowo i każde pragnienie jest odbierane i przyjmowane z miłością. Aniołowie chcą, abyś zrozumiała, że nie jesteś zbyt mała, by zmienić swoje życie. Masz w sobie światło, które może przemieniać nie tylko twoje serce, ale także serca innych. Kiedy pozwolisz sobie zaufać, zobaczysz, że wszystko zacznie się układać inaczej. Drzwi, które wydawały się zamknięte, nagle się otworzą. A to, co wydawało się stracone, powróci w nowej, lepszej formie. Niebo mówi dziś do ciebie przez zwyczajne chwile. Naucz się je zauważać, a poczujesz, że twoje życie jest nieustannym dialogiem z aniołami. To rozmowa, która nigdy się nie kończy. Wszystko, co widziałaś i przeżyłaś, było przygotowaniem do tego, co dopiero nadchodzi. Aniołowie przypominają ci, że każdy dzień ma w sobie ukryty dar, a twoim zadaniem jest go odkryć. A teraz, gdy słyszysz te słowa, pamiętaj, twoje anioły stoją przy tobie i czekają, aż pozwolisz im prowadzić cię dalej. To, co wydarzyło się wczoraj, było początkiem, ale najpiękniejsze jeszcze przed tobą. Jeśli chcesz, aby twoi aniołowie nieustannie otaczali cię swoimi znakami, odwzajemnij tę energię i sprawdź, czy już zapisałaś się na ten kanał. To proste działanie otwiera jeszcze więcej dróg, przez które światło może dotrzeć do twojego serca. Wdzięczność zawsze powraca, a każdy gest sprawia, że niebo przybliża się jeszcze bardziej. Czujesz, że niektóre słowa wywołują w tobie dreszcz. To nie przypadek. To twoje serce reaguje na prawdę, którą aniołowie zapisali dla ciebie w tym momencie. To właśnie tak niebo daje ci potwierdzenie, że jesteś we właściwym miejscu. Być może zauważyłaś, że w twoim życiu pojawiają się pewne wzory. Spotykasz te same symbole, słyszysz te same frazy, widzisz te same liczby. Aniołowie posługują się tymi znakami, aby upewnić cię, że są blisko. One są odpowiedzią na twoje ukryte pytania. Aniołowie mówią dziś do ciebie, nie lekceważ swoich przeczuć. To, co nazywasz intuicją, często jest szeptem twoich opiekunów. Oni wiedzą więcej, niż możesz sobie wyobrazić i pragną, abyś im zaufała. Każde spojrzenie w niebo ma znaczenie. Gdy podnosisz oczy i widzisz światło, pamiętaj, że jest ono odbiciem miłości, która cię otacza. Twoje serce nie jest same w tej wędrówce. Ono ma przewodników, którzy prowadzą je krok po kroku.
Być może teraz stoisz przed wyborem, który wydaje się trudny. Nie martw się. Twoi aniołowie przygotowali drogę, której jeszcze nie widzisz. Kiedy nadejdzie właściwy moment, wszystko stanie się jasne i klarowne. Twoje życie jest jak ogród, w którym zasiane zostały nasiona nadziei. Nawet jeśli dziś nie widzisz jeszcze owoców, aniołowie zapewniają cię, że pora żniw zbliża się wielkimi krokami. Każda modlitwa była kroplą wody dla tych nasion. Czasami czujesz ciężar przeszłości, który nie pozwala ci iść naprzód. Ale aniołowie przypominają, nie jesteś już tą samą osobą, którą byłaś wczoraj. Każdy dzień daje ci nową szansę, aby rozpocząć na nowo i zostawić to, co odbiera ci siłę. Niebo często odpowiada w sposób delikatny, niemal niewidoczny dla oka. Ciepły podmuch wiatru, niespodziewane słowo od nieznajomego, melodia, która nagle rozbrzmiewa. Wszystko to są ślady, które wskazują ci, że jesteś pod opieką. Twoje marzenia są dowodem, że zostałaś stworzona do czegoś większego. Nie są one iluzją ani przypadkowym pragnieniem. To mapy, które aniołowie włożyli w twoje serce, aby prowadzić cię do miejsc, w których czeka spełnienie. Kiedy czujesz wdzięczność, otwierasz drzwi dla jeszcze większych błogosławieństw. Aniołowie chcą, abyś dziś zatrzymała się na chwilę i podziękowała nawet za najmniejsze znaki. To właśnie wdzięczność przyciąga cuda. Być może nie zdajesz sobie sprawy, ale twoja obecność zmienia życie innych. Twoje słowa niosą ukojenie, twoja cisza daje spokój, a twoja obecność rozprasza mrok. Aniołowie widzą, jak wielkie światło nosisz w sobie. Kiedy ogarnia cię zwątpienie, przypomnij sobie, że twoje kroki nigdy nie były samotne. Nawet wtedy, gdy wydawało ci się, że nikt cię nie rozumie, aniołowie trzymali cię za rękę, kierując w stronę nowego dnia. Każde doświadczenie w twoim życiu miało cel. Nawet te chwile, które wydają się stratą, były drogą ku twojemu wzrostowi. Aniołowie pragną, abyś patrzyła na swoją przeszłość nie z bólem, ale z wdzięcznością za to, czego cię nauczyła. Czujesz, że w twoim sercu pojawia się pragnienie, którego nie potrafisz do końca nazwać. To wezwanie, które pochodzi z nieba. Aniołowie podsuwają ci obrazy przeszłości, abyś zaczęła wierzyć, że możesz mieć więcej, niż dotąd sobie wyobrażałaś. Niebo nigdy nie zostawia cię bez wskazówek. Każda droga, którą wybierasz, staje się lekcją, a każda lekcja przybliża cię do pełni twojej duszy. Twoi aniołowie cieszą się z każdego kroku, jaki stawiasz w stronę światła. Zauważ, że kiedy myślisz o czymś intensywnie, a potem widzisz to wokół siebie, to nie przypadek. To potwierdzenie, że twoje serce i twoi aniołowie są w dialogu.
Wszechświat odpowiada na twoje myśli. Twoje życie nie kończy się na tym, co już znasz. Przeciwnie, to dopiero początek drogi, na której aniołowie będą cię zaskakiwać. Bądź otwarta, bo najpiękniejsze chwile pojawiają się nagle, wtedy, gdy najmniej się ich spodziewasz. Kiedy czujesz lęk, wezwij swoich aniołów. Wystarczy jedno słowo, a poczujesz ich obecność w swoim sercu. To przypomnienie, że nigdy nie zostałaś pozostawiona samej sobie. A teraz, w tym momencie, gdy czytasz te słowa, twoi aniołowie zbliżają się jeszcze bardziej. Wsłuchaj się w ciszę, bo to właśnie w niej kryją się ich najgłębsze odpowiedzi. Dziękuję Ci z całego serca za to, że wysłuchałaś tej wiadomości. Jeśli poczułaś, że te słowa dotknęły Twojego serca, proszę Cię, zostaw like, aby YouTube zrozumiał, że ten przekaz jest ważny i wartościowy. Potwierdź też odbiór tej wiadomości, wpisując w komentarzu liczbę 1333, bo właśnie w ten sposób Twoi aniołowie dają Ci znak, że naprawdę usłyszałaś ich głos. Zachęcam Cię również, abyś dołączyła do naszego kanału, zasubskrybuj go i włącz dzwoneczek powiadomień. Dzięki temu Twoi aniołowie będą mogli jeszcze częściej prowadzić Cię przez kolejne przesłania, które są przygotowywane specjalnie dla Ciebie. Pamiętaj, że Twoi aniołowie zostawili dla Ciebie jeszcze dodatkowe wiadomości na ekranie końcowym. To one dotkną Twojego serca jeszcze głębiej i skierują Twoje myśli ku osobie młodszej, która pojawia się w Twojej duszy. Nie lekceważ tego znaku. Być może właśnie teraz Twoi aniołowie otwierają przed Tobą kolejną tajemnicę.